Hej, siemaneczko, jestem Wiktor, dziś nagrywałem odcinek serii Brawl Stars. No i mamy Leona, bo na odcinku mojego przyjaciela. Pokazane, bo niedawno go dropnąłem, chyba przedwczoraj. No i gramy. I dzisiaj na odcinku będę otwierał Megaboxa. Megaboxa będę dzisiaj otwierał chyba, a na pewno na odcinku będę go otwierał. O nie, ale lagi. A w sumie... Okej, lagi są. Jak będzie trochę lagowało, to wina internetu, bo mam mega słaby. O nie, Jackie jakaś. O, czy możemy odlagować? Dobra, chłop, dobra. Odlagowało mnie? Nie. Dobra, to się schowam w krzaku. I ją zabiję. No nie, no mam takie lagi. Zabij, zostaw mnie. No i dobra, użyję niewidki. Żeby ten głupi bot ode mnie odszedł. I ucieknę. O, odlagowało mnie, nice. Dobra, super. Bo ja wbiłem niedawno 11 tysięcy pucharków i nie było pokazane na odcinku, że tyle wbiłem. No i trochę smutno, że to nie było na odcinku. No ale mówi się trudno. Chcecie, to możecie wbijać na kanał Kosa. Wszystko razem, Kosa 202, wszystko razem, wszystko. No to wtedy po prostu do niego wbijcie, możecie zostawić suba i łapkę w górę, byłoby mu miło. Okej. Okay. Zaczynamy kolejną rundę i dobra, idziemy. O, Leon. On tak jak tak zaczynam pierwszy raz grać Leonem, tak się trochę dziwnie gra, ale fajny jest. Oj, nie wiedziałem, że on jest aż taki dobry na blisko, ale jest mega dobry na blisko. Okej, boom. Rozbieramy skrzynkę. No i no, wygrywamy mecza. Okej, ja się nie do tego Leona, gdzie ty jesteś? Chodź tu. Ała, ała. Dobra, ja uciekam. Nie wiem, czy to był dobry plan, taka ucieczka, ale to chyba dobry był. O, Leon. A to ten pierwszy, którego spotkałem, ale on niszczy tego bossa.
Dzięki za bossa. Jakiego? Ja już 800 HP zadaję, no, ponad 800. Więc okej. To jest chyba wygrana raczej. No jakieś Leonie. Może ten Leon mnie zabić. No i dzisiaj albo jutro wbijamy mi mega, a czy ja sobie wbijam mega boxa i będzie odcinek i za chwilę może wejdzie mój kolega do Brawl Starsa. Będziemy razem grać, ale nie będziemy z nim gadać, bo jednak się okazało, że nie może do mnie jechać. No i tylko ten Leon został ten. O nie, on ma te prawo, no też dużo power cubesów, więc ja go zabiję. Jednego pojadę na niewidce. Niewidka. No i mnie zauważył. No to już to był zły plan, to niewidka, ale ja zabieram ile HP zabieram temu bussowi, on nie on myśli, że mnie zabije. On chyba mnie zabije nawet. Dobra, na hita go zjem. Dobra, widzimy się już w kolejnej rundzie. Albo nie, nie będę robił przerwy. Jak chcecie, to już wczoraj było na odcinku kolegi i u mnie chyba. O, kolega mnie zaprasza. No dobra, patrzcie, to jest klub. Tutaj już jeden kolega jest i tutaj się nazywa Oliwier. I tutaj macie tytuł Klub dla widzów Kosy i Leona Grada. No i ty, i tylko przyjaciele i nikt więcej nie może tutaj dołączać, tylko widzowie. Nasi. Chodź, muszę mu napisać na czacie. Nagrywasz. Okej. Ja mam po angielsku ustawione, więc... Dobra. On jest dowódcą, serio. A nie możemy grać. Okej, co on tam pisze? Właśnie teraz kolega będzie nagrywał za chwilę. Tak jak ja. Ja sobie będę wykonywał misję, żeby jak najszybciej będę miał wbijać mega boxa. I sobie ulepszę Jackie. I teraz ready. Okej. Dobra, widzimy się, jak mój kolega da ready. Dobra, wreszcie kolega dał ready. I chciał mi pokazać swojego skina, się chciał pochwalić. Ja już nie gram Leonem, bo gdybym grał Leonem, to by szybko przegrał, bo dopiero mam go na trzecim levelu, a to mały. I Jak chcecie, to wczoraj był odcinek z Oliwierem i on się nazywał Oliwier. No i też był z nim po prostu odcinek wczoraj, bo on wczoraj było tak późno o tym odcinku. Nie wiem, czy ktoś w ogóle wtedy grał, a czy oglądał na YouTubie o tej porze. No i dobra. No sobie gram, ja się kampię. W sumie to jest głupi pomysł. Czemu on stoi w miejscu? Serio. No i Oliwier właśnie zginął, bo stoi w miejscu. Chyba ma lagi albo nie może grać. No dobra. Więc my chyba przegraliśmy raczej. Oliwier, ruszaj się. Ruszaj się, okej, ale ja zginąłem. Dobra, uciekaj. No i nie. No i zginęliśmy. I co? On żyje? A, już nie żyje. No dobra, więc on pewnie chciał tylko włączyć nagrywanie, tego się nie ruszał. Okej, więc ja wychodzę, zobaczę w ogóle misję. Albo nie, robię na pana P. Bo jestem mega blisko na pana P. No i dołączajcie. Klub jest od 2000 pucharków. Więc dołączajcie. Bo bardzo fajnie. Żeby się dołączyli do naszego klubu. <coughs> Okej. Bum, bum, bum. Okej, więc bum. Ja mogę przez ścianę bić, dobra, stawiam to. No i może to będzie wygrana. O nie. Nie zabił. Pił, pił, <laughs> czy mój Mr. P. Mr. P. Kurde nie, czemu ten Mr. Pikachu go nie trafił ani razu? Najgorzej. Ale byłoby śmieszne, gdyby go zabił. Dobra, to jest chyba raczej przegrana. Ale go Oliwier zabił. Okej. Trzy łapki. No dobra, nieważne, tego nie było, z tymi trzeba. O nie, serio. <laughs> Odbiły w słupek ja. Ale biorę tą piłkę i lecę do bramki. Ej, czy ja strzelę bramkę? Kurde, nie zdążyłem strzelić, to chyba jest raczej przegrana. Może jest przegrana, więc może się coś uda ugrać.
Ale chyba się da. To chyba teraz będzie bramka. Nie wiem, jak pozwalam tam nabić. Okej, nie żyje. Moja piłka, moja piłka. No nie, nie zdążyłem ani jednej bramki strzelić. Dobra. Jak chcecie, to zostawcie łapkę w górę. I suba. I to jest przegrana. No. Myślę, że wam odcinek się spodobał. Zostawcie 3 łapki w górę i będzie Minecraft. 3 łapki w górę. Dajcie 3 łapki w górę i możecie zostawić suba. I 3 suby może? Please. No i chyba to wszystko. No i cześć.